Musicie biegać cały czas, możecie sobie zrobić jedną pętlę, zrobić sobie przerwę, nawet dziesięć godzin, pójść się przespać, zjeść coś, wrócić rano i pobiec drugą pętlę. Jak ktoś chce biegać cały czas, to biega. Druga ważna rzecz. Pamiętajmy o wyposażeniu obowiązkowym, które było w regulaminie. Będziemy je sprawdzać na płycie przed startem, czyli będziemy mieć e, taką strefę startu, do której będziemy wpuszczać po pokazaniu losowo wybranej rzeczy z obowiązkowego wyposażenia. Może to być to folia, może to być kurtka, może to być coś, co jest w obowiązkowym wyposażeniu i tam osoby, które będą was puszczały, powiedzą: proszę pokazać to i trzeba to pokazać, żeby było bardzo profesjonalne.
Słyszeliście?
Moim zdaniem to nawet teraz łatwa
O?
Słyszeliście, że będą sprawdzać to
złap zabezpiecza trasę, ale
Co?
zagadkowo wyposażenie.
żeby w razie czego
No to mamy u tej, w
Przed startem.
zablokowania musicie
lisie.
No ale przed startem.
mieć ze sobą tą aplikację, bo ona ułatwi lokalizację, gdzie jesteście.
No czołówkę mam.
Czwarta rzecz. Warunki nie są strasznie trudne, hop, pierwsza pętla.
Ja mam nawet dwie. I światełko dla nas trzech jedno.
Nie, ja też mam.
Zawierusy to była godzina dwanaście na jeden.
Plecaczka to mamy dwa.
I poszli!
Ale powodzenia wszystkim.
Buziaka chciałem ci dać. No. Więc coś jak tam forma?
Bardzo dobrze.
<laughs> Ile tam, Maciuś, mamy kilometrów?
Słuchaj, mamy trzy czterdzieści.
No.
Przewyższenia natukliśmy trzy trzy trzy.
No. A czas?
trzydzieści siedem minut.
No to słabo jak na trzy kilometry.
No słabo, no.
No.
Szybciej się nie da.
Ale tak to jest.
Słuchaj, to...
No ale tak. Mariusz z tyłu już spuchł.
Tak, Mariusz Jęcek tam siostrą tlen.
Jęcek to już, to już w ogóle nie mówimy.
Nie, nie mamy Jęcka.
Nie. Miał zna...
Najgorsze to jest to, że ma flaszkę w kurtce.
<laughs> No właśnie, piersióweczkę. No. A taki widok mamy.
Przepuścicie? Proszę bardzo.
Tam lecimy. I teraz Maciek, informacje.
Półtorej godziny za nami. Prawie siedem kilometrów na liczniku i siedemset pięćdziesiąt pionów. Także końcówka podejścia, jeszcze dwieście pięćdziesiąt do góry.
Tak jest.
Tyle w temacie.
Tyle w temacie. No warunki są takie znośne.
Takie znośne.
Po kolana tutaj.
Wszyscy latają, biegają jak mają z czego. No. Jęcuś jest, ale z tyłu.
Ale z tyłu.
Wyraźnie tam ma jakieś niecne plany na dziesięć okrążeń, bo wolniutko, wolniutko zaczął, delikatnie.
Zbiera siłę.
Maniek też jest z tyłu, ale też wygląda dobrze.
Maniek tak.
No i tak, no.
Ciężko.
Ciężko.
Identyko.
Na dole pierwsza pętla zrobiona.
Pierwsza pętla zrobiona.
Jęcek. Tak. Kluchy opierdzielone. Opierdzielone. Można zaraz lecieć dalej. Co ty tu robisz w ogóle?
Siedzę.
Mariusz też jest. Wszyscy są. Wszyscy są. Godzina trzydzieści. Skrzyczne mówią.
Godzina dwadzieścia.
No to dwadzieścia. Szybciej będziemy. Jak kurna teraz power. Pój- Powera.
Teraz jak dostaniemy ten soku z gumi jagód.
Jest.
Jest, będziemy żyli. Bocian!
No.
Bocian, jak on może, to my też. Jesteśmy uratowani.
Tak jest. A.
Lamia, trzymaj. O, uważaj.
Tak mówisz? Ach, zastanów się, komu pomagasz. No. No dobrze.
Dlaczego?
Dzięki.
Dziękujemy.
<laughs> Jęcuś.
Co?
Tak.
Bardzo dobrze.
O, lampkę ktoś zostawił czerwoną. Brakowało ci lampki, zobacz.
Ja od razu sobie mogę wziąć.
No.
Ale...
Tu warunki są zupełnie inne, bo naśnieżają dodatkowo. <laughs> O, są psy.
No to co? To już piąta pętla i do domu i rano przyjeżdżamy.
I koniec. Ich, i chyba koniec, bo ciężko jest.
Ciężko jest.
No, daję w dupę. Ale dobrze, że mieliśmy kuśtyczka, to mi nogi od, od, od ten, odmarzły.
Odmarzło, bo ci jest jednak zimno.
No, znaczy wiesz, no tam jest, yy, na zbiegu jest przez strumień i są mokre stopy.
A, bo myśmy nie wiemy, jak wygląda. No my nie wiemy, jak wygląda to, te, to, te skarpety zakładaj.
Mokre. No tak mam, w plecaku teraz na górze piwko sobie odpalimy, założę wodoodporne skarpety i zobaczymy, jak będzie na tym zbiegu.
Odpalisz. Piwko dobre było.
Dobra, gonię ich.
No. Goń, żeby ci nie zwiali.
Na razie. Cześć! Cześć! Puśćcie mnie dalej. Pa, pa!
Już cisza, nikt nie gada, już nic. Nic nie gadają już. Kurna, drugie kółko. Wypluci, kurna. Jęcek, powiedz coś.
To zadaj mi jakieś pytanie, to ci odpowiem.
To jak twoje samopoczucie byś powiedział.
Wyśmienicie bym powiedział.
Wyśmienicie. Dobrze. Cześć. No dobra, możesz schodzić.
No dobra, to lecę. O,
Pięknie to zrobił. No ależ. No pięknie. Ale wam to wyszło. Jest, panowie. Drugi raz. Zrobiona robota. Czyli co teraz nagroda nas czeka?
No podobno.
Podobno. No to dobrze. Jęcek, pamiętaj, nie możesz być przede mną.
No nie. Znowu premię górską wygram?
Nie, teraz tobie damy wygrać.
Nie no, Jęcuś, chodź, teraz ty będziesz miał.
byłem pierwszy na dole.
O! A jeszcze nie zamawiałem.
No. Cześć.
Cześć.
siedemdziesiąt sześć, trzydzieści siedem, siedem sześć, tak? siedem sześć, siedem sześć, sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści jeden, czterdzieści sześć.
Hej.
Lepiej, nie?
<laughs> Ciekawe, czy coś z tego będzie widać na filmie. Jaka rewelacja.
Bajka, nie?
No.
Nigdzie nam się dzisiaj nie śpieszy. No nie wiem, ty masz jakieś ambicje?
Tak jest. <laughs> Ja? Z moją formą? Żadnych. Pięknie. Nie wiem, czy coś jeszcze widać? Jak tam?
Coraz lepiej.
Chudy. Coraz lepiej. Dwa kółeczka.
Coraz lepiej. Dwa kółeczka za nami, słuchajcie.
Niecałe sześć godzin.
Eee, pięć czterdzieści, tysiąc sześćset pięćdziesiąt do góry.
Jest dobrze.
Nawet najgorsze to jest to, że nie wiemy, ile nam zostało.
<laughs> Tych kółek. <laughs> Dokładnie. Napieramy dalej.
Tak, idziemy. Lecim.
Zobaczymy, jak zdjęcia nocne wychodzą. Ta.
Eee, niezbyt. Trzecie kółko, a chudy jeszcze ma siłę biegać. Nieprawdopodobne. Nie.
No, już nie, ale jest dobrze.
Trochę ciemna, faktycznie to widziane, żebyśmy chmurę podnieśli.
trzydziesty pierwszy kilometr, pięćset metrów prawie.
No ta, ta. Ta.
Trzeba to przełęcz.
Uczcić.
Jak ona się nazywa?
Nie pamiętamy.
Nie.
Ta sama, co byliśmy kółko wcześniej.
Dwa razy.
Ta. <laughs>
Ja też nie jadę.
Mm. Idealnie starczyło.
Tak?
Tak.
Super.
Piwko zrobione.
Już nagrywasz? Trzeba było nagrywać, jak piwo piliśmy.
No właśnie, no.
To, to tyle zostało.
Tyle zostało.
Tutaj jakieś te resztki batoników. Generalnie jest bardzo dobrze, ale decydujemy chyba, że zaraz, może nie zaraz, ale za półtora koła wracamy się nabombać.
<laughs> Na nocleg.
Na nocleg.
I, I może wrócimy tu rano. Na dwa kółka jeszcze.
Nie gadaj.
Jak tam chłopaki? Ciężko? A Jęcuś?
No jako tako, no.
Jako tako.
Gdzie ile to?
Maniuś, powiedz coś fajnego.
Człowiek, który, człowiek, człowiek, który zrobi najwięcej kółek dzisiaj z nas wszystkich.
Latasz do oporu, rozumiem, tak? No.
Tak.
Dzisiaj na pewno.
<laughs>
Nie wiem ile jutro.
Zobaczymy.
Dzisiaj to tyle samo zrobimy.
Jak będziesz robił dzisiaj do oporu, to zrobisz jutro też więcej od nas.
Jest bardzo źle.
U nas, u nas jest duża szansa, że my do tej szóstej rano... Nie.
No dobra, to lecimy, to powodzenia.
No to trzymajcie się, Maniusz.
Trzymajcie się. Widzimy się na dole.
Zaraz nas dogonicie pewnie.
Tak.
Na zbiegu.
Ech.
O.
Oho, w łapki śniegu powchodziło, Parbat.
Pomóż, pomóż.
Wymieniać.
Ale się otworzyło.
Zaraz się okaże, że idziemy na klimczak. Bo będzie widok.
Jest taka szansa, o kurna, coś.
Trzeba będzie iść wyżej.
Okno pogodowe mamy.
O, no już się poprawiły nastroje.
Okno pogodowe.